Witam serdecznie, tym razem trochę inaczej. Odcinek poza wtorkiem, piątkiem, czyli co się rzadko zdarza, ale jednak co jakiś czas takie odcinki się pojawiają. A dzisiaj planuję podzielić się z Państwem czymś zupełnie innym, bardziej prywatnym nawet bym powiedział, bo część widzów na pewno wie. Nie powinienem używać zwrotu osoba, bo to przecież maska. To nie mówię, że tak powiem, prześmiewczo, tylko zwracam uwagę, że na tym kanale tak naprawdę łączymy ludzi o skrajnych poglądach, a jednak w komentarzach jest zachowana chyba jedna z najwyższych, bym powiedział, możliwych, jeżeli chodzi o YouTube, formy komentarzy. Czyli to nie są komentarze obraźliwe, rzadko się takie zdarzają. Generalnie następuje wymiana poglądów i chyba o to chodzi, bo przecież nie w każdym wypadku musimy się zgadzać. Ale dzisiaj chcę się z Państwem podzielić czymś takim, co nazywa się hobby. I podobno jest to to, co lubimy. No w moim wypadku jest to mechanika. Skoro jest to mechanika, to uruchamiam kolejny kanał, który, że tak powiem, oprócz prawa, którym zajmuję się na co dzień, gdzieś tam człowiek wieczorami lubi dłubać w warsztacie i mając, że tak powiem, możliwości dotarcia do fachowców, którzy w danej dziedzinie mają ponad 50 lat doświadczenia zawodowego, udało się stworzyć coś, co na tym konkretnym kanale bym powiedział jedno. Tu walczymy z patologią, z którą spotykamy się w prawie, w naszym życiu. Natomiast na kanale typowo mechanicznym, który będzie się zajmował tylko i wyłącznie regeneracją tarcz hamulcowych, bo wokół powiedzmy przywracania nowego życia tarczom pojawiło się wiele mitów i na tamtym kanale będzie wyjaśnione, skąd one się wzięły. I jest jeden element, o ile tu jest to kwestia napisania pisma, jest to kwestia rozwiązania problemu, o tyle w tej kwestii mechanicznej przyszedł czas, aby pokazać, jak to powinno się robić, w jaki sposób można odtworzyć właściwości użytkowe tarczy hamulcowej, nie narażając zdrowia i życia człowieka. Stąd będzie tam sporo eksperymentów. Nie będzie oczywiście tej częstotliwości, która jest na tym kanale. I w opisie filmu z tyłu za mną znajduje się link do kanału. Tak więc wbijajcie, zapraszam serdecznie, a dla widzów kanału Prawem na Lewo jest 30% zniżki na usługę. Trzymajcie się, pozdrawiam.